Radek Skowron, witam. Tak, święta coraz bliżej. Jeśli jakimś cudem zdarzyłoby się, że o tym nie pamiętacie, to przypominają nam o tym na swoich social mediach Kurzopki. Kasia Cichopek i Maciek Kurzajewski przygotowali już właściwie cały cykl poradnikowy, jak zrobić ciekawe ozdoby wielkanocne. Furorę wręcz w całym kraju robi słoik, do którego dajecie kwiaty, a potem to do miski z pisankami. Podobno zauważono już braki słoików w polskich sklepach. Moda ta zatacza coraz szersze kręgi. Być może dotarła już do Stanów Zjednoczonych, kto wie. Na razie jednak stamtąd Daily Mail donosi o możliwej nowej sympatii Bena Afflecka. Jesteśmy już prawie w połowie kwietnia, ale niektórych chyba, jak widać, trzyma prima aprilis. Ben Affleck rzekomo miałby być zainteresowany bliższą znajomością z Angeliną Jolie. Nic bardziej dziwnego chyba dzisiaj już nie usłyszycie. Gdyby jednak w tej plotce była jakaś odrobina prawdy, no to może niech Ben porozmawia sobie z Bradem Pittem, zanim zaangażuje się bliżej w tę relację. Z kolei zdenerwował się Justin Bieber. Ostatnio dziennikarze podążają za nim krok w krok, bo Justin zachowuje się nieco dziwnie. Do tej pory jednak nie odzywał się do fotoreporterów. Tym razem jednak miarka się przebrała. Rozwścieczony Bieber zaczął zasłaniać obiektywy reporterów i wykrzykiwać, że dziennikarzom chodzi tylko o pieniądze, które dostaną za jego zdjęcia i nie obchodzą ich ludzie. Skończył swoje wykrzykiwanie żądaniem, aby dziennikarze spadali stąd. Wydaje się jednak, że swoją reakcją odniesie skutek odwrotny i jeszcze zwiększy zainteresowanie.